Cześć. Chciałbym w dzisiejszym materiale przyjrzeć się dość słynnej chorobie afektywnej dwubiegunowej. Po pierwsze dlatego, że często w komentarzach, szczególnie ostatnio, prosicie mnie o to, żebym przeanalizował to zjawisko, żebym przyjrzał się też tej dolegliwości. Po drugie, mam wrażenie, że jest o niej ostatnio też trochę bardziej głośno medialnie z powodu, wydaje mi się, Kanyego Westa i tutaj tak potwierdzanych z różnych źródeł jego problemów, jego rzekomo zmagań właśnie z tym zaburzeniem. Ja generalnie z bardzo dużym dystansem podchodzę do, do tego typu diagnoz, do tego typu, no, można znaleźć wiele, szczególnie na portalach plotkarskich, artykułów w stylu czterdzieści słynnych postaci, które, które mają na przykład chorobę afektywną dwubiegunową. Też sporo pisze się o postaciach historycznych, które, które rzekomo się z nią zmagały, znanych czy to kompozytorach, malarzach, wszelkiego typu innych artystach. Tutaj akurat wziąłem tego Kanyego Westa za przykład, bo no dość, dość oficjalnie tutaj sama jego, jego żona, jego partnerka Kim Kardashian w jednym z wywiadów za- zaczęła o tej, o tej historii opowiadać. Niemniej jednak to pytanie, które mnie najbardziej interesuje dzisiaj, to czy rzeczywiście może być tak, jak się twierdzi, że jest to choroba, która często dotyka znane, wrażliwe postacie artystów, czy może tutaj być coś na rzeczy? Opowiem Wam więc dzisiaj trochę teorii na temat tej choroby, o problemach w jej diagnozowaniu i także niestety o problemach w jej leczeniu, a także postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy cierpienie związane z tym zaburzeniem i pewien rodzaj przeżywanego szaleństwa mogą rzeczywiście niejako pomagać, mogą się wiązać z bardzo twórczym życiem. Ja myślę, że coś w tym jest. Zostańcie ze mną. Zanim do tematu odcinka, to jeszcze tradycyjnie serdecznie zapraszam na Instagram Człowiek Absurdalny, tam więcej inspiracji, które z jednej strony czerpię do odcinków, które w jakiś sposób jeszcze uzupełniam swoje odcinki, trochę podpatrywanych u Was inspiracji, bo też lubię Was obserwować, lubię wiedzieć, kim są moi widzowie. Zapraszam po więcej, a teraz do tematu choroby afektywnej dwubiegunowej. Podobno pierwszym, który zwrócił uwagę na to, że osoby twórcze mają często bardzo chwiejny nastrój, był w czwartym wieku przed naszą erą filozof Arystoteles i rzekomo zastanawiał się on, jak to jest, że osoby, które często zajmują się sztuką, poezją, muzyką czy filozofią, to osoby o takim charakterze melancholijnym. No ale to zdanie filozofa. Czy mamy na ten temat bardziej naukowe dane? Amerykańska neuropsychiatra Nancy Andreasen z Uniwersytetu w Iowa przez piętnaście lat obserwowała trzydziestu znanych pisarzy. Po tych piętnastu latach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku stwierdziła, iż u osiemdziesięciu procent z nich występowały objawy zaburzeń afektywnych. Profesor psychiatrii na Uniwersytecie Johna Hopkinsa Kay Redfield Jamison, która sama zmaga się z chorobą dwubiegunową, przebadała czterdziestu siedmiu członków British Royal Academy, zrzeszającej wybitnych artystów, i aż trzydzieści osiem procent z nich było leczonych z powodu gwałtownych zmian nastroju. Wedle różnych badań uznaje się, że na chorobę afektywną dwubiegunową choruje nawet do półtora procent populacji ludzkiej. No dobrze, to czym jest ta choroba? Choroba afektywna dwubiegunowa, polski skrót C H A D, jest też nazywana zaburzeniem afektywno-dwubiegunowym. Dawniej była też określana mianem psychozy maniakalno-depresyjnej czy cyklofrenii. Polega ona na tym, że u tej samej osoby występuje, występują stany depresji na przemian z okresami manii lub też hipomanii, albo też tak zwanymi epizodami mieszanymi. Pomiędzy tymi stanami pojawiają się też czasami, ale nie zawsze, okresy remisji. I przybliżmy sobie teraz objawy tych poszczególnych faz. Depresja w przebiegu choroby afektywnej dwubiegunowej jest podobna do depresji nawracającej, tak zwanej jednobiegunowej, i przejawia się smutkiem, utratą radości życia i zainteresowań, zmniejszeniem energii i codziennej aktywności, męczliwością, spowolnieniem szybkości procesów myślowych i wypowiedzi, zaburzeniami koncentracji oraz uwagi oraz problemami z pamięcią. Często pojawia się przy niej nadmierna senność i osłabienie popędu seksualnego, czasami lęk i napięcie. Inaczej niż w depresji jednobiegunowej mogą wystąpić gonitwa i natłok myśli, chwiejność nastroju oraz drażliwość. Podobnie jak w depresji nawracającej, stopniowej utracie sensu życia mogą towarzyszyć myśli i tendencje samobójcze. Inne objawy to poczucie niskiej wartości oraz pesymistyczna ocena własnego życia i jego perspektyw. W skrajnych przypadkach mogą się rozwinąć objawy psychotyczne, na przykład urojenia, to jest fałszywe chorobowe przekonania dotyczące winy, kary, grzechu, ubóstwa, katastrofy, poczucia ciężkiej choroby. Zdarzają się również halucynacje słuchowe, na przykład głosy zachęcające do zrobienia sobie krzywdy. Depresja w przebiegu choroby afektywnej dwubiegunowej może pojawiać się spontanicznie, bywa jednak czasem następstwem epizodu manii lub hipomanii. Manię charakteryzuje zawyżone poczucie własnej wartości, nadmiernie optymistyczna ocena swojej sytuacji i przyszłości, poczucie zwiększonej energii, nadmierne poczucie radości i szczęścia, które są nieadekwatne do rzeczywistości. Częstym zjawiskiem jest zmniejszona potrzeba snu lub wręcz jej brak, bez uczucia zmęczenia po nieprzespanej nocy. Często występuje też skłonność do głośnego zachowania, wesołkowatość, nadpobudliwość, drażliwość, poczucie przyspieszenia myśli, niekiedy z ich chaotycznością. Inna grupa objawów to skłonność do dominacji i narzucania otoczeniu swoich planów i zamiarów. Chorzy podejmują niekontrolowane działania, ryzykowne i niebezpieczne zachowania, a z powodu zwiększonego libido mają skłonność do częstych i niejednokrotnie przypadkowych kontaktów seksualnych. Osoby z manią nie mogą się powstrzymać od natychmiastowej realizacji swoich zamiarów, a gdy to się spotka z odmową z otoczenia, budzi w nich frustrację, gniew, a nawet zachowania agresywne. Inne cechy manii to nadużywanie alkoholu lub narkotyków, zaciąganie pożyczek, niekontrolowane wydatki, często na niepotrzebne rzeczy. W bardzo nasilonej manii mogą wystąpić też objawy psychotyczne, Urojenia wielkościowe, posłannictwa wielkiej misji. Często osoby z manią nie widzą nic złego w swoim stanie, czują się zdrowe i dlatego bardzo niechętne są do korzystania z pomocy na przykład psychiatry. Hipomania generalnie cechuje się objawami podobnymi do manii, ale o mniejszym nasileniu, częstotliwości i czasie trwania. Nie są one też tak dezorganizujące dla życia tej osoby chorej. Ona bardziej potrafi i się hamować, i spojrzeć trzeźwo, czasami krytycznie na swój stan, na na swoje życie, na swoje myślenie. Oprócz tego też nie występują tutaj objawy psychotyczne, a to dość istotna różnica. Problematyczne jest jednak to, że tak jak osoba chora nie widzi wtedy więc nic złego w swoim stanie, tak i otoczenie często nie dostrzega tego, że coś może być nie tak. Wręcz często jest to pozytywnie postrzegane, że być może ktoś wychodzi wreszcie z tego czasu depresji i to wręcz dobrze, że jest taki pełen pozytywnej energii. Remisja zaś to czas, kiedy objawy depresji ani manii albo nie występują, albo mają bardzo, bardzo małe nasilenie. Wyróżnia się też kilka typów choroby afektywnej dwubiegunowej. W typie pierwszym na przemian z depresją występuje co najmniej jeden epizod manii, w typie drugim są to raczej epizody hipomanii. Jest też takie zjawisko jak cyklotymia, kiedy to epizody hipomanii przeplatają się z dystymią, czyli taką niepełną depresją, której, która ma tylko niektóre objawy tej takiej klasycznej depresji, dlatego nie klasyfikuje się jej jako, jako depresja. Jest to taki długi, przewlekły stan takiego właśnie mocnego wahania tego nastroju. Choroba afektywna dwubiegunowa może też miewać takie okresy, które nazywane są szybką zmianą faz. Oznacza to, że epizody nawracają z dużą częstotliwością, na przykład cztery rocznie, albo w ogóle przechodzą z jednego w drugi. Chociaż choroba, jak sama nazwa wskazuje, charakteryzuje się tą naprzemiennością, to jednak to depresja jest zazwyczaj w czasie przebiegu choroby, w życiu chorego, tym dominującym stanem i szacuje się, że zajmuje ona do około sześćdziesięciu procent czasu chorowania. Stany maniakalne, hipomaniakalne to około dziesięć procent, no i te pozostałe trzydzieści procent to jest ten okres takiego w miarę normalnego, remisyjnego funkcjonowania. Jak to zwykle przy prawie każdej dolegliwości psychicznej nie da się wskazać jednej przyczyny, na przykład choroby afektywnej dwubiegunowej. Prawdopodobnie wchodzą tutaj w grę obciążenia genetyczne, to, to z czym się rodzimy, to jak nasz organizm funkcjonuje, ale też oddziałują na niego czynniki środowiskowe, czynniki psychologiczne, to, to jak się rozwijamy, w jakim środowisku się wychowujemy, to jaki tryb życia do tego wszystkiego prowadzimy. Diagnostyka między innymi dlatego jest, jest też bardzo ciężka, ale najtrudniejsze w zdiagnozowaniu jest to, że zazwyczaj mylnie chorobę afektywną dwubiegunową e, diagnozuje się jako, jako depresję. Ciężko rozpoznać tutaj te, te epizody maniakalne, czy szczególnie te hipomaniakalne, bo często i chory, i jego środowisko myśli, że po prostu poprawia mu się po depresji. Tutaj do diagnozy wykorzystuje się kwestionariusze, Wywiady z chorym, z pacjentem, w których on jakby stara się rozpoznać przeróżne, przeróżne cechy, które mogą świadczyć o chorobie. Też idealnie, jeżeli otoczenie, bliscy chorego mogą na takie kwestionariusze udzielić odpowiedzi, to też pomaga zdiagnozować. Leczenie jest trudne. Zgodnie z literaturą stosuje się tutaj farmakoterapię, do tego często zaleca się psychoterapię i tak zwaną psychoedukację. Jeżeli chodzi o lekarstwa, to nie wystarczy tak jak przy depresji, znaczy nie, że to w ogóle wystarczy, żeby wyleczyć depresję, ale podawanie samych leków antydepresyjnych, one, tak jak wspominałem, mogą też powodować przechodzenie tego stanu depresyjnego właśnie łatwiej w, w manię czy w hipomanię, dlatego też stosuje się leki tak zwane stabilizujące, do tego czasami leki przeciwpsychotyczne, jeżeli też są te, te objawy psychotyczne. Jeżeli chodzi o psychoterapię, ona też musi być dostosowana do, do fazy choroby i to jest, to jest dużym utrudnieniem. Bardzo ważna jest też psychoedukacja, czyli poznanie jak najlepiej choroby i siebie i tutaj wyedukowanie tak osoby chorej, jak i w najlepszym przypadku jej bliskich, jej otoczenie, po to, żeby uczyć się rozpoznawać tak czynniki, które mogą pogarszać stan, jak również te, które mogą go poprawiać, po to, żeby prowadzić jak najlepiej dopasowany do specyfiki tej choroby styl życia. Mam też takie małe osobiste doświadczenie związane z chorobą afektywną dwubiegunową, ponieważ spotykałem się kiedyś z dziewczyną, która zmagała się z tą chorobą, miała ją zdiagnozowaną i już, już była po latach tak naprawdę walki z chorobą o normalne, normalne życie. I chociaż nie byłem z nią na tyle długo, żeby samemu zaobserwować, jak te poszczególne stany, epizody wyglądały, to bardzo dużo mi opowiadała o tej chorobie, różnych trudnych, smutnych, smutnych rzeczy, ale też pewnych optymistycznych na całe szczęście. Generalnie ogromnym problemem dla niej było, było leczenie poprzez, poprzez leki, poprzez farmakoterapię, bo z jednej strony na początku oczywiście błędnie i właśnie podręcznikowo, błędnie zdiagnozowano depresję, dostała antydepresanty i od nich na przykład miała, miała bardzo szybko te epizody dość silne, maniakalne, dlatego też no, musiała dostawać te, te leki stabilizujące i teraz kiedy brała te wszystkie leki, to, to podkreślała, że zupełnie nie czuła się jak, jak człowiek, czuła, czuła się jak roślina, a była też osobą e, bardzo twórczą, bardzo kreatywną, bardzo wrażliwą. Po prostu to było fatalne dla niej samopoczucie, no, no czucie się takim zupełnie pustym, pustą skorupą, człowiekiem w zasadzie bez, bez jakichś już, już myśli w pewnych momentach. Jeżeli, kiedy próbowała psychoterapii, to też e, bardzo na przykład denerwował ją psychoterapeuta, jakby nie, nie potrafiła znaleźć z psychoterapeutami różnymi wspólnego języka, czuła, czuła, że jej nie rozumieją, to oczywiście też był, mógł być pewnego rodzaju objaw choroby, ale do tego wszystkiego, kiedy jej się na przykład zaczynało poprawiać, czuła, że tej psychoterapii już nie potrzebuje, dlatego nie bardzo się na niej utrzymywała. Koniec końców to, co, to, co jej pomogło na tej przestrzeni lat, to ta taka szeroko rozumiana psychoedukacja, oczywiście nie odrzucając tych, tych, tych pozostałych kwestii, ale to, że tym lepiej zaczynała rozumieć siebie, co właśnie jej pogarsza stan, co, co jej bardzo poprawia ten stan, co jej pomaga. Uczyła się o tej chorobie dużo, starała się ją jak najlepiej zrozumieć i zrozumieć siebie w tym wszystkim.
I dostrzec, dostrzec też pewnego rodzaju, może ciężko mówić o, o, o dobrych stronach, ale to, jakim jest człowiekiem, o, o wielu wartościach i których choroba jej koniec końców nie odbiera, w niej nie zabija. Wiem, bo, bo mamy do dzisiaj pewien kontakt, czasami, czasami piszemy, że nieźle sobie poradziła, wyprostowała pewne rzeczy. Na przykład bardzo jej pomogło to, że zmieniła studia na takie, które rozwijają jej kreatywność, rozwija się właśnie twórczo, bo malowała też, też piękne obrazy i, i teraz może te obrazy malować. To też jest coś, co ją utrzymuje w dobrym stanie, ta, ta sztuka, w którą się mocno angażuje. Do tego wszystkiego odcięcie się od pewnego toksycznego środowiska, usamodzielnienie, to wszystko jej pozwoliło mocno, mocno stanąć na nogi. Bardzo trzymam za nią kciuki, mam nadzieję, że już od paru lat jest, jest nieźle. Mam nadzieję, że ten dobry stan będzie trwał. W temacie bardzo dobre recenzje zbiera też książka wspominanej psychiatry Kay Redfield Jamison, która też sama zmaga się z chorobą afektywną dwubiegunową, Niespokojny umysł, pamiętnik nastrojów i szaleństwa. Oprócz problemów autorka stara się w niej też przedstawić piękno i bogactwo swojego wewnętrznego świata. No dobrze, ale stawiałem na początku odcinka pytanie, czy rzeczywiście choroba afektywna dwubiegunowa może być niejako dolegliwością znanych, wrażliwych, artystycznych ludzi. Steve Jobs lubił powtarzać, że tylko ludzie wystarczająco szaleni, by sądzić, że mogą zmienić świat, są tymi, którzy go zmieniają. Trzeba na pewno zauważyć, że epizody maniakalne, czy częściej pewnie ta ich bardziej kontrolowana forma hipomaniakalna, mogą pomagać osiągnąć sukces w tym, w tym naszym świecie, który przecież bardzo ceni ogromną energię, aktywność, do tego wielką pewność siebie, wiarę w siebie, w swoje pomysły, niejako wizjonerską wizję, którą potrafimy roztaczać przed innymi ludźmi. Amerykański psycholog John Gartner napisał nawet ciekawą książkę o tym zjawisku pod tytułem The Hypomanic Edge: The Link Between a Little Craziness and a Lot of Success in America. Choć jak już mówiłem, z tym diagnozowaniem postaci historycznych są problemy, to jednak uważa się, że na przykład kompozytor Robert Schumann większość swoich dzieł skomponował właśnie mając epizody hipomaniakalne, a Vincent van Gogh, który namalował około ośmiuset znanych obrazów, trzysta z nich namalował w ciągu jednego roku, kiedy to miał właśnie epizod maniakalny. Choć mam dość sceptyczne podejście do tak zwanych szkoleń z kreatywności, to często podkreśla się na nich, że to, co bardzo zabija kreatywność u wielu ludzi, to to, że nie potrafią sobie po prostu pozwolić generować przeróżnych pomysłów, od razu zaczynają je oceniać, już na starcie nie wierzą w nie. I tutaj osoby, które mają te takie stany hipomaniakalne, maniakalne, mogą być bardzo kreatywne, bo funkcjonuje u nich ta taka jakby pełna wiara w każdy swój pomysł, taka pełna akceptacja wszystkiego, co niejako wymyśla ich umysł. Z drugiej strony są jednak okresy depresji, które uważa się często za takie zupełnie bezproduktywne. Niemniej jednak są to czasy, kiedy, kiedy nasz umysł niejako dotyka tego bólu istnienia, dotyka pełni cierpienia i, i smutku, jakie, jakie kryją się w świecie. I to często w twórczości, szczególnie właśnie artystów, może napełniać się taką dodatkową treścią, dodatkową taką perspektywą i zrozumieniem, z którym mogą się identyfikować później miliony ludzi na całym świecie. Stąd też ta depresja również może, może niejako być okresem, który pobudza to dalsze twórcze życie u osób, które chorują na, na przykład na chorobę afektywną dwubiegunową. Słynny malarz Edward Munch podobno walczył z nerwicą i depresją. Po którymś z kolei załamaniu poddał się leczeniu, odzyskał spokój, ale utracił cząstkę talentu. Kiedy poecie Rainerowi Maria Rilkemu zaproponowano psychoanalizę, nie zgodził się. Powiedział: nie odbierajcie mi moich demonów, bo z nimi odejdą również anioły. Myślę, że choroba rzeczywiście może mieć wpływ na bycie bardziej kreatywnym i twórczym i to tak naprawdę dwustronny, bo z jednej strony już z samej specyfiki choroby wypływa to, że mamy taką poszerzoną optykę odbierania przeróżnych uczuć i odcieni tego, tego naszego świata, a z drugiej strony wyrażanie tej swojej twórczości, tej kreatywności, tworzenie samo w sobie jest też rodzajem terapii, jest też rodzajem radzenia sobie z tymi trudnościami w życiu spowodowanymi chorobą. Jest to więc niewątpliwie bardzo ciężka dolegliwość, z którą niezwykle trudno się żyje, ale przede wszystkim da się żyć, dlatego nie warto się poddawać, tym bardziej warto zawalczyć o, o, o siebie, bo osoby chore być może noszą w sobie ten prawdziwy skarb, z którym, którym warto podzielić się ze światem. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy myślicie. Jestem ciekaw waszych opinii na ten temat, czy rzeczywiście ta choroba może się jakoś wiązać z tym światem znanych, wrażliwych, twórczych, twórczych ludzi. Zapraszam jeszcze raz na Instagram Człowiek Absurdalny po więcej inspiracji i po przedłużenie tej dyskusji, którą tutaj mam nadzieję, że, że zapoczątkowałem. Pamiętajcie o subskrybowaniu, jeśli jeszcze tego nie robiliście, i widzimy się już niedługo.